Kurwa rzecz.
Ech, nie chce mnie się żyć.
Trzymaj się ode mnie z dala.
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Posłuchajmy.
Ten
Im szybciej nasi chłopcy czarnych pobiją, tym szybciej do domu wrócą.
Ochotnik. Mówią, że przekupił komisję lekarską, żeby pozwolili mu się zaciągnąć.
Wariat czy jak?
No właśnie, wariat. Dlatego nie przeszedł badań.
Zapłacić, żeby pójść do wojska. A myślałem, że nic mnie już nie zaskoczy.
Ani słowa o kucharzu.
Ten rycerz z bajki to miał mieć białe włosy, czy na białym koniu miał przyjechać?
Posłuchajmy. Hmm, nic ciekawego.
Im szybciej nasi chłopcy czarnych pobiją, tym szybciej do domu wrócą.
Charakterni, co?
Posłuchajmy. Posłuchajmy.
Dzisiaj na kolację to chyba rybna będzie. O!
Skąd wiesz?
Bo jak rano szedłem przez bramę zachodnią, to widziałem Martena na pomoście z wędką.
Taki kucharz to skarb. Zamiast narzekać na aprowizację, samemu nam jadło sposoby.
Ech, ano, Żeby tak jeszcze wszystkiego czosnkiem nie doprawiał.
Zaraz się zatrujesz. Trzema funtami stali.
Pomost niedaleko bramy zachodniej. To powinno wystarczyć.
A skąd tu taki oryginał?
Wracaj skąd przyszedł.
Ach!
Wieczny ogień z tobą.
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Białowłosy, widziałeś już, co mam na straganie?
Najlepsze towary po tej stronie Pontaru.
Ludzie, poratujcie, chory jestem nabity.
Ki diabeł?
Hmm, to musi być ten kucharz. Jak tam? Biorą?
A jakże? Biorą. Co mają nie brać?
A ty?
Co?
Mam tu taki specyfik. Zapłacę, żebyś dolał go chłopcom z garnizonu do zupy. Jak dam ci znak, to nic groźnego. Pomyślą potem najwyżej, że ryby były drugiej świeżości.
O, to cię będzie kosztować, kolego. Słono.
Dużo sobie zaśpiewałeś, za dużo. Może jednak pomożesz mi bezinteresownie, hmm? Tak, z dobroci serca.
Eee, pomogę. Tak z dobroci.
Czekaj na sygnał i nikomu ani mrumru. Rozumiemy się?
Da, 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 da. Da, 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 da.